Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Kolejna dawka zmagań w Might and Magic Fates. Obecnie udało się uzbierać miejsce. A, zawsze mi się, kurde, z tym y, myli. Miejsce trzysta pięćdziesiąte dziewiąte, więc jest całkiem, no całkiem wysoko, nie? Biorąc pod uwagę, że tych graczy trochę tu jest. E, spróbujemy znaleźć przeciwnika godnego. Ostatnio udało mi się pokonać dwóch Celestiali bez większego problemu. Za to przebrnąłem na Silvera. Mówię, coś tutaj jest nie tak, w sensie z tą grą. Bo czasem jak dobiera bardzo, bardzo nisko położonych graczy, którzy niegłupią talię mają, albo inaczej, mają taką talię, że się nie spodziewa człowiek. No, na przykład ostatnio ten gość mnie zaspamował. No, daleko od zwycięstwa nie byłem, ale zaspamował mnie taką ilością kart, że nie byłem w stanie mu po prostu tempem odpowiedzieć. To jest, to jest dziwne. Krzysztof. Krzysztof. Krzysztof pięćset czterdziesta ósma ranga. Yy, no dobra. Jakiś Polak. Ciekawe. Zobaczymy, zobaczymy, co potrafi. Czy wygrywający, czy przegrywający. Mamy zaklęcia. Rozbłysk fajny. W, Nekru, w Nekrusa jedno z lepszych zaklęć. Tak ogólnie chciałem wam powiedzieć. Święty Kapłan. Kurde, szczerze, to naprawdę dobre karty. W sensie, nawet jeżeli miałbym postawić na samego bohatera. Yy, osiem punktów. Dobra, osiem punktów. Jeżeli on się wymieni na jakąś kartę za dwie sztuki? Zaje, zajebi... Świetne, świetne rozdanie. Świetne rozdanie. Robimy sobie tak. Wystawmy namiot. No i tyle. Wystawiamy namiot i nie pokazujemy przeciwnikowi, co mamy. Wiesz, jak przeciwnik widzi, że ktoś gra humanem, to zwykle ma takie, hmm, ciekawe co gra. O, o, cwaniak. Cwaniak w sumie. Dobra, robimy sobie tak. Pyk. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk. O. Fajne, nie? Tylko że zużyłem trochę nabojów na ten. Na mój... E, jak to nazwać? E, na mój pas żywiołów, nie? Ale generalnie to całkiem spoko wyszło. szesnaście punktów życia po pierwszej rundzie przeciwnika. Samymi zaklęciami wykończony. Mój namiot przeżył. Jego za to zagranie zostało trochę... trochę uszkodzone, chociaż ten artefakt nie jest czymś, co bym chciał u przeciwnika widzieć. Teraz bym widział u siebie pas żywiołów, zmiany taktyki.
I całkiem fajna rzecz by była. Jeżeli by się to udało. No mówię, to jest ta, ta duża losowość. Ja ją strasznie podkreślam, dlatego że tutaj niczego nie jestem w stanie zaplanować. No zobaczcie, dostałem jakieś karty. No i, no i dobra, no dziesięć punktów fajnie. Mogę sobie zagrać obrońcę, skarbnika i zmianę taktyki. Także bardzo spoko rzeczy. Obrońca, wyssanie życia. No on obrońca, ja ten... Eee, skarbnika, skarbnika na pewno obronię przy obrońcy za siedem. To tutaj nie ma nawet wątpliwości żadnych. Zresztą mam namiot. Więc skarbnik, obrońca, zmiana taktyki. Kogoś tam szturchniemy sobie. Skarbnik. O, nawet tak bym się ustawił. No cóż mam robić? Zmiana taktyki. Dorzucę moim jednostkom życia. Pyk. I szturchamy dalej, no. I tak nie mam co robić z tym. Sąsiadujące istoty. Czyli on wyście mi trzy punkty życia, a ja mu oddam dwa. To nie ma sensu. Oj, aj, kurde, misklik, sorry. To, to było, to było niepotrzebne. Było niepotrzebne. No dobra, no. Yy... No nie da się tego tutaj jakoś obejść, no bo on ma obrońcę. Czy jeżeli ja pominę jeden atak, to potem już nie mogę pomijać, w sensie to już jakby oddałem turę, czy, czy, czy nie jeszcze? Tak, jeszcze nie, nie oddałem, dobra. Czyli raz można pominąć, no dobra, spoko. On sobie przywoła kogoś tym cmentarzem, coś tam mi uszkodzi. O, nawet sobie zabił jednostkę. Mój ruch. Fajnie, tylko że to bez sensu było, byłoby się teraz ruszać. Kogoś sobie przywołuje, okej, uczeń nekromanty. Hmm, kolejny raz. Dobrze. Teraz ma trzy ataku. I znowu się zabił. Cudownie. Teraz by się przydał jakiś rozbłysk, nie? Mamy obrońcę, mamy świętego kapłana. To jest piękny zestaw, dlatego że on musi wtedy kimś zdjąć tą obronę. Jeszcze mamy zaklęcie. Niestety mamy też puchnącego reproduktora. Kurczę, osiem punktów. A, dziesięć punktów. O, to było piękne, że mamy te, tego gościa. To jest perfekcja. E, czyli to, to się, to teraz zmienia się troszkę perspektywa, bo możemy go bardzo ładnie sieknąć. Za pomocą puchnącego reproduktora oczywiście. Weź się ustaw tutaj. I teraz ty jakbyś się ustawił... Kurde, bo mam... Hmm. Mogę ustawić świętą szarżę i błogosławieństwo i on mnie wtedy nie tknie. <laughs> No właśnie. On mnie wtedy nie tknie.
Święta i jeszcze błogosławieństwo. Albo święta sama. E, błogosławieństwo na bohatera i zabijamy mu to. Tylko żeby on o tym nie wiedział, to poczekajmy chwilę. Dobra, to, to wiadomo, spodziewać się można było. On teraz... Yy, tak. Zabijamy mu wampirka obrońcę, co by za pięknie nie miał. Niestety stracimy namiot, no tak też bywa czasem. Stracimy namiot. Okej. Uderz go tutaj. Dobra. Mój ruch. Mój ruch jest następujący. Mhm. On traci kolejną jednostkę. Co to jest? Twój bohater odnosi jeden punkt obrażeń. Hmm. Mogę zabić sobie tego gościa. Hm. Kurde, on ma niebezpiecznie dużo punktów życia. Uważam, że to nawet dobry ruch będzie. No jak już nie dało rady tego zrobić. Kurczę, no ma jedną kartę więcej. Będzie snowballował. Znaczy ja teraz jeszcze też mam całkiem dobrą passę, ale to się za chwilę może zmienić. Um, zostawiłbym sobie to. Sztandar wojenny. No dobra. Zużyję wszystkie zaklęcia zanim ten. Zanim e, będę miał ten pas żywiołów cholerny, będę musiał go wyrzucić. Um, no i teraz tak. trzy, siedem, dziewięć. Ech. No puchnący reproduktor jest o tyle spoko, że mogę zrobić tak. No i on ma cztery ataku i robi jesień średniowiecza. Ale żeby nie było jakoś super kolorowo, odporność na kontratak i tak bym zrobił bez tego sztandaru.
O. W ten sposób bym to rozegrał. I teraz moje jednostki mają dużo. Oczywiście, jeśli on zacznie rozgrywkę, to jest problem, ale jeżeli jej nie zacznie, to wcale nie jest tak źle. Co tam się stało? Co to za karta? Nigdy takiej nie widziałem. Aha, zmniejsza koszt twoich nieumarłych o jeden. O, to klasa. Dobra, bierzemy sobie tak. On tam mi coś dziabnie pewnie tym. Ja sobie bohaterem go zabiję. No i w sumie będziemy go potem nękać straszliwie. Pyk. dziewiętnaście punktów. Po tej rundzie zostanie mi jakieś... Okej, on tak zrobił. Bez sensu. Ale... Okej, dobra, jednak z sensem. Dostał strasznie dobrą kartę. dwanaście, dziesięć, sześć. Czy ja go docisnę w ostatniej rundzie mając sztandar? Może. Może jak będę miał rozbłyski. Rozbłyskami go koszę. Yy, bez rozbłysków przegrywam raczej. Yy, no, dostałem jeden, ale to trochę mało. Strzał taktyczny też fajny. Czyli kosimy mu tak. Dwie kluczowe jednostki. Sześć punktów. I jeszcze jest gryf cesarski. A, może, może. No, no jakby nie było, dwie kluczowe jednostki spadają. Możemy też wziąć sobie turę i go sieknąć za sześć, ale to niewiele zmienia. Kurde, to jest strasznie dobry artefakt. Ja nic nie mam na niszczenie artefaktów. Mm. Dobra. Możemy to tak rozgrywać. Powinienem to przeżyć. Uwaga.
Your efforts are noted.
No, spokojnie. Jeszcze ten, jeszcze nie przegrałem. Mm. Bierzemy cię tak, bierzemy cię tak. Czy już przegrałem? A, przegrałem już, przepraszam bardzo, masz rację. No. Także tutaj ten, tutaj to no bez sensu było, nie? Zobaczcie, dostał na rękę rzeczy, które wystarczyły. Ja nie dostałem obrońców, nie dostałem pierścienia przez cztery tury i tyle. Nie da rady tutaj nic więcej zrobić. Mogę sobie, nie wiem, od, wykonać jeszcze jeden dodatkowy ruch bohaterem albo, albo wziąć sobie to. I żeby on mi zabił go strzelakiem w pierwszej kolejności, to super będzie, nie? No nie da się tego obejść. No, on ma w tym momencie, zobaczcie, on w tym momencie kończy grę. To, to jest, to jest w sensie no głupie strasznie, ale no, no niestety nie ma, nie było jak tego przeżyć. Zwyczajnie.
Zwyczajnie nie było jak tego przeżyć. Tutaj, nie, tutaj nawet nie popełniłem żadnego błędu. Ja zwyczajnie, zwyczajnie miał no, lepsze karty na ręce, które dobrał i, i tyle. No dlatego ta gra właśnie jest spoko, żeby sobie poklikać, ale żeby nazwać to wyrównaną rozgrywką, to twórcy jeszcze muszą nad wieloma rzeczami popracować. No mówię, sam mam kartę, która jest O P w ręce, znaczy w talii, i ona powoduje pewnie taki sam żyk u przeciwników, jak u mnie ta rozgrywka, która powinna być wygrana, a, a po prostu nie dostawałem kart blokujących zapędy przeciwnika. No, no i tyle, nie? Dobra, czekamy, kto tam się następny wylosuje. Może będzie jakaś solidna gierka z Celestialem, którą, którą będzie się dało wygrać. O, nawet nie musiałem stopować. O nie, no kolejny raz z tym gościem, co mnie kontruje. No, obrzydliwe. Ach, no niestety. Żadnych zmian w talii nie dokonałem. Ja, ja mam w zwyczaju wyciszenie, bo potem przeciwnik mnie triggeruje strasznie tymi, kurczę, tekstami z, wgranymi w grę. E, co byśmy mogli zrobić? Rzucimy sobie mieczyk. Sztandar to może na następną rundę. Mieczyk, błogosławieństwo i gryf. Brzmi spoko. Mieczyk, błogosławieństwo, gryf. Albo lepiej. Mieczyk, błogosławieństwo, pretorianin sokoła i to coś za dwa. Idealnie. Idealnie. Dobra. Robimy sobie mieczyk, pretorianin, pyk. Byleby nie było żadnego podwyższenia kosztów czarów w mojej ręce, bo jak ostatnio coś takiego mi zrobił przeciwnik tym impem, to, to w sensie rzucił sobie impa, nie? I zwiększył koszt. A, a nie, no, nie, no to super, nie? Super, że zniszczyłeś mi jednostkę zaklęciem za dwa punkty. Sztosik, sztosik, że takie rzeczy masz w ręce. Akurat w pierwszej turze. Yy, mówię, mam, mamy błogosławieństwo za osiem, mamy niszczenie. No super. Mamy kogo zabić nawet. A nawet więcej. Mówię, on dostaje, zobaczcie, cały czas te same jednostki, nie? Na, na rękę. Ach, błogosławieństwo. No marnowanie będzie, no, bo jak go sieknę za osiem, to nic to nie zmieni. W sensie sieknę go za pięć, o, super. A, nic nie zrobiłem, to super. Zostawiłem dwa zaklęcia i teraz z żadnego nie skorzystam. Perfekcja. Perfekcja. Zrobiłem kozak rzecz. Kozak to było. Mm. Dobra, mamy zaklęcie, które odwraca na moją korzyść. Zaklęcie, które być może zniszczy mu jakąś ważną jednostkę.
No i akurat tyle punktów, żeby z tego skorzystać, no. Czyli bohater może uderzyć jakiegoś tanka, którego na pewno będzie miał. Uderzenie, ogłuszenie to jest najobrzydliwsza rzecz, jaką widziałem. Dobrze, że nikogo nie wystawię na pole bitwy. Nie. Albo <laughs> Albo wystawię reproduktora. Reproduktor, sztandar wojenny i błogosławieństwo i sieknę od razu cmentarz z tymi razem wszystkimi. I z tym ogłuszaczem, który mnie trochę blokuje, bo normalnie to zabiłbym jego i byłby święty spokój. Dobra. Ty. Ty. I sztandar. Dobra. Zarąbiście. Mój ruch. Ura. Giń, ziemniaku. Zobaczymy, co dalej. Przywołuję gnijącego zombie. No niech zgadnę. Gnijący zombie to obrońca. Ale klasa. Fajnie byłoby zaatakować tą jednostkę, ale niestety zbugowana mechanika. No to nie, no może nie zbugowana. O P mechanika. Nie, nie wiem, jak to nazwać nawet. No, to jest troll po prostu. Że, że coś takiego istnieje, nie? No i on teraz mnie zaatakuje za jeden, no spoko. A normalnie miałby dziesięć punktów życia już, pod ścianą by był, ale nie jest. No i kolejna karta na koniec rundy dorzucona. Wspaniale. Wspaniale. Trzeba go jakoś napocząć, bo się robi źle. Znowu będzie miał dwanaście monet. Kurde, jak czasem ta gierka robi mi pod górkę, to aż... O, wspaniale. Zabijemy mu jednostkę. Czarami. Dobrze, dobrze. Rozbłysk za, za dwa, ściągamy mu tą jednostkę, wykorzystujemy sześć punktów many. O, o jeszcze lepiej. Eee, przywoła... Aha. Aha. Aha, dobra, okej. Czyli zabijamy mu te dwie jednostki. No to jest dość istotne, żeby mu to zabić, nie? Hmm. No bo kurde, jakby to użyję, To też mu go nie zabije. Dobra. To jest ważne. Nie będzie dobierania kart. I teraz jednostka bez kontrataku. A niech będzie. Mówię, tutaj jest ciężko. On sobie cały czas buduje karty pod to, żeby mnie kontrować. I ja nie mogę budować swoich rzeczy. Znowu pewnie przerżnę. No to, że ma trzynaście punktów, to nic nie zmienia. Zabiłem mu chyba karty silniki takie. Ale to tyle. On musi być tutaj. Czyli za zero mnie uderzy, nie? W sensie za zero mnie uderzy. Będzie miał obrońcę. Nie wiem, kiedy ja go zabiję. Może kiedy będę miał swoją turę i egzekutora. Albo nawet i nie, bo przecież też to nie ma żadnego znaczenia. No ja ch- chyba nigdy nie zabiję mu tego, bo nie wiem czym. Rozbłyskami jakimiś? Nie wiem, nie wiem. Ciężko. Ewentualnie... To było dziwne. To, to ja mu tak zrobię. W sensie... Co to było? No on teraz jakby... O, nie gadajcie, że wyszedł z gry i tylko dlatego wygram. W sensie, jeżeli już w ogóle. Bo, bo generalnie sytuacja na stole jest na tyle zła, że przeciwnik obecnie jedną z tych kart tutaj kończy mi moją jednostkę, w sensie dowolną, no. To jest chore, że on ma zero punktów i dalej nie zginął. Ale dobra. Ułatwił mi na tyle życie, że mu zabiłem obrońcę, którego w życiu bym nie zabił, poza tą kartą, która tutaj jako tako, no nie? Ech, dobra, ewidentnie przeciwnik się spieszy, więc coś widocznie przy telefonie go dopadło i to jest jedyny powód, dla którego ta runda wyglądała w tak gówniany sposób dla niego. Mamy rozbłysk, skorzystamy chyba. Chociaż, czy ja tak bardzo potrzebuję uodparniać się na umiejętność lot? Szczerze. Gigantyczny żółw jest spoko. Wystarczy. Wystarczy. Ro- rozbłysk jest git. Ewentualnie kamień oświecenia, jak będzie sytuacja na polu bitwy taka znośna. Sztandar wojenny? Nie aż tak źle, w sensie w tej rundzie? Szczerze, czy ja chciałem rozpoczynać rozgrywkę? Chyba nie. Dobra, zabijamy mu to i jeszcze dodatkowo tego kapłana tam przypiłujemy troszeczkę. Okej. Pyk. No to pyk, co ty na to?
I teraz tak, robimy sobie... No i tak zginiesz, nie? Więc ja ci zabiję twojego rozpłatającego lisza i jest wpyte. I co by się nie działo, to ci go zabiję. Pyk. Super. Super, super, poklikane. Mamy od razu awans. I no już na trzecim poziomie przystań zaczyna być całkiem fajna pod tym kąt, pod tym względem. Eee, święty kapłan. Dobrze by było. Kurczę. Dobrze by było, gdyby święty kapłan rzucił mniejszemu żywiołakowi. Kurde, osiem punktów to trochę bieda. Mogę wystawić cztery rzeczy. Dobra, to na pewno wystawiam. I teraz tak. To jest fajne, jeżeli przeciwnik nie przejmie inicjatywy. To jest super. I zostawiamy sobie kartę, która może go tam dziubnąć, nie? Mówię, ten żywiołak jest super. Jakby nie jest wcale taki łatwy do zabicia, trzy punkty życia ma. No i już się zaczyna robić problem, tak? No ale dobra, okej. Nie ma sztandaru, zarąbiście. Yy... Pyk. Ja zrobiłem to, co do, dokładnie to, co chciałem, nie? On teraz musi mnie atakować bohaterem. Ja go atakuję tak. I ma pięć punktów. Nawet lepiej, ma trzy punkty. Jak dobrze pójdzie... O, robimy sobie... Nie, zaraz, zaraz. Żeby nie skopać. Robimy sobie tak i robimy sobie tak. No i zostało mu trzy punkty. Jak dostanę rozbłyski w następnej rundzie, to wow, wygrałem. Jeżeli nie, no to... To będzie gorzej. No, trzynaście punktów mam. Pamiętajmy, to nawet gorzej, dziewięć punktów. O. Więc też jestem pod ścianą. Wcale nie jestem w jakiejś pozycji nie wiadomo jakiej. Po prostu przeciwnik jest dociśnięty na maksa. Mm, wywalamy tego świętego... Ale też może nie. To mi się przyda. Święta szarża zawsze spoko. Okej, nie. Nie udało się. Nie udało się. Tak w skrócie. Mm. Dobrze, że zostawiłem tego strażnika. Albo niedobrze, bo mogłem dostać ten rozbłysk. Yy, ile tam kart mi zostało? jedenaście. No prawdopodobieństwo na to, że dostanę co chcę, jak jakieś istnieje, ale za chwilę będą się pojawiać pewnie strażnicy. O, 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 ja pierniczę. Co to kurde jest? Dobra. E, ty musisz być. To jest jednak świetny pomysł, że zostawiłem sobie tą kartę. Mm. Sztuczna chwała jest wpyte. I to zaklęcie zostaje w łapie. Tak? On i tak wygra.
<laughs> Zajebiście. Dobra. Bierzemy sobie. Zabijamy ciebie. Nie, nie wygra. Dobra. Nie wygra. Ale było blisko. No bo ja wiedziałem, że on dostanie tego obrońcę. Hm. Strasznie ten... No to dobra, no okej. dziewięć ataku. Dobra. Trzymałem to na wszelki wypadek. Dobrze, no. Udało się zrewanżować z Krzysztofem. E, spoko, spoko. Jakie zadanie mamy do odbioru? Kolejne te karty. Dobra. czterysta złota, myk, myk, myk. O, jeszcze coś. tysiąc pięćset złota. Słuchajcie, otwieramy karciochy. Skoro ten, skoro się udało. Ile tam tego? dwa tysiące pięćdziesiąt. No wspaniale. Możemy sobie otworzyć dwie paczki. Cenię, cenię. Szkoda, że nie da się tego stejkować przy otwieraniu z, z tego, z pieniędzy z gry, że, że nagle mi się tu dziesięć pokaże. Dobra. To jest super karta. W sensie, że mam kolejną kartę z rozpłataniem, bo ona jest gorsza, co prawda, od tego mojego reproduktora, ale fajnie, że ją mam. Ym, ognista włócznia zadaje jeden punkt. Za zero pieniędzy przywoływanie dodatkowych rzeczy ym, z pierścienia to naprawdę kusząca propozycja. Wezwanie do służby. Odkładam jedną kartę istoty. Czyli rzucam zaklęcie, dostaję kartę w następnej rundzie i pierścionkiem coś przyzy- przyzywam. Bardzo spoko zaklęcie dla przystani. Szkoda tylko tego plus jeden, bo to boli. Um, uczonego już mam. Niewolnik nienawiści. Latający demon. cztery trzy. Bardzo spoko karta swoją drogą. cztery trzy lata. Dobra, bierzemy sobie kolejną paczuchę. Pyk. Mm. No okej. Arbiter pustki. Za każdym... O, widziałem tą kartę w Duel of Champions. Za każdym razem, gdy twój przeciwnik rzuci zaklęcie, odkładasz jedną kartę. Oczywiście tam działała inaczej. Um, bardzo fajne to musi być na właśnie tych z pasem żywiołów, nie? Że odkładam jedną kartę, tylko że ta karta może nie przeżyć zbyt długo. Zerwany most już miałem. To jest to, czego chyba mi brakowało. I będę się zastanawiał nad wsadzeniem tego do, do deku, bo jeżeli będę miał, że niszczę wrogie artefakt, to kurde szczerze, bardzo spoko. Jakbym mu ten pas żywiołów spacyfikował. Albo tą sakwę. O, super pomysł. Dobrze, to w takim razie szkielet jest jeszcze, jeden jeden, bez niczego. No, świetna karta, ale przynajmniej darmowa. Um, zastanowię się, co zrobić z tą, z tą kartą, z tym puchnącym reproduktorem. Znaczy tym w sensie tym drugim, co niszczy artefakty. I poinformuję was najwyżej w kolejnym odcinku, jeżeli coś się zmieni. Trzymajcie się, cześć.